Nie daj się zwieść pięknej melancholii, kusi ciszą, melodią, którą tak dobrze znasz. Nie daj się oszukać pajęczynom w mrocznym lesie. Ten las się zmienił, gdy byłeś w innym mieście. Nie idź samotnie ku ciszy, bo zagubisz się mamiony kuszącą melodią. Na końcu drogi czeka strach. Nie daj się zwieść nutom dawnego siebie, tęsknocie za komfortem bólu. Przypomnij sobie, że drzewa w mrocznym lesie podlane są twoją krwią. Rosły tak pięknie dzięki rozpaczy. Zabierały oddech, nęcąc wolnością. Przywiązany jesteś do swojego lasu mroku, do znajomej melancholii, do dawnych ran. Może kiedyś tam wrócisz, gdy rośliny wyschną, a ty zapamiętasz nową melodię. Czytała Martyna Dębska, Bicie w klawiaturę.